Cześć, witajcie!
Cześć!
Dzisiaj pokażemy Wam książki, które w ostatnich dniach i tygodniach wpadły w nasze ręce. Są to głównie prezenty, ale też książki, które kupiłyśmy same lub zdobyłyśmy różnymi niecnymi sposobami.
Tak? <laughs> Ale nie powiem Wam jak. <laughs> No dobrze. To co, najpierw y, może właśnie pokażemy Wam książki, które były dla nas wielką niespodzianką. Y, dostałyśmy przesyłkę od pani Ani.
Pani Aniu, bardzo dziękujemy.
Tak, ja się w ogóle nie spodziewałam i o mały włos, abym nie odebrała tej paczki.
Ale nie opowiadaj takich rzeczy, takich rzeczy, bo nikt nam już książek nie wyśle. No, także cicho.
No dobrze, <laughs> w mojej paczce jeszcze była, był taki napis, taka plakietka. Tu mieszka najbardziej rozpieszczony pies na świecie. Pani Aniu, no nie pomyliła się pani. <laughs>
Skąd pani wiedziała?
Loki, dziękuję też. Ach, ja dostałam taki komplet bliskowschodni. I są to dwie książki A Ta, Tajiba Saliha? Nie wiem,
Aprobuję twoją wymowę. Nie wiem, czy jest prawidłowa, ale aprobuję.
nie wiem czy tak, ale napiszę Wam też pod spodem. Sezon migracji na północ i to jest książka, o której pozytywnie wypowiadał się Kamil z kanału Ośle Uszy. Pamiętam, zresztą Natalia przypomniała, przypomniała mi przed chwilą o tym.
Tak. Myślę, że pozytywnie to jest mało powiedziane. Kamil się bardzo zachwycał tą książką i tak o niej powiedział, że ja od razu też miałam ochotę ją przeczytać. Jak zaczęłam ją w paczce u Dagi, to się bardzo cieszyłam.
Mhm. Kiedy młody mężczyzna wraca po wielu latach studiów do swojej rodzinnej wioski w Sudanie, odkrywa, że wśród znanych mu osób jest ktoś obcy, enigmatyczna postać, Mustafa Said. Mężczyźni szybko się zaprzyjaźniają i Mustafa opowiada młodszemu koledze poruszającą historię o swoim pobycie w Londynie w latach dwudziestych, tuż po pierwszej wojnie światowej. Rozchwytywany towarzysko i pożądany przez kobiety jako egzotyczna błyskotka Mustafa wziął brutalny rewanż na dekadenckim zachodzie i został w odwecie przezeń zniszczony. No. I druga książka tego samego autora to Wesele Zaina. O tej książce też parę osób mi się wydaje, że już mówiło na polskim BookTubie też.
Mhm.
Tę krótką powieść często uznaje się za najwybitniejszą w twórczości tego autora. Tak, czyli tu mamy po, realizm magiczny.
Mhm.
Sudański pisarz. No, jestem bardzo ciekawa.
Dalej, od razu Wam pokażę może wszystkie. Yusuf Idris, Grzech. I to jest o życiu w Egipcie przed rewolucją lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Pewna kobieta porzuca swoje nowonarodzone dziecko. Jego ciało znajdują miejscowi chłopi.
Hmm.
Rodzi się w nich pragnienie ukarania winnego. Podejrzenie pada na zamieszkujących okolicę imigrantów. No, myślę, że też może być bardzo ciekawe. I Hisham Matar, Anatomia zniknięcia. To jest w ogóle tutaj na okładce napisane, że najlepsza książka dwa tysiące jedenastego roku według tam różnych gazet. I Hisham Matar jest z pochodzenia libijskiego. Tak.
Bardzo ładnie wydane te książki, wszystkie w twardych okładkach, super.
Także... Mhm. Tak, to jest y, Smak Słowa wydawnictwo wszystkie te książki wydało.
Okay.
A ty co dostałaś?
Dobrze, a ja od pani Ani dostałam y, malutką taką książeczkę Raymonda Federmana Uśmiechy na placu Waszyngtona. Powieść nagrodzona The American Book Award w Stanach Zjednoczonych. Y, I opis jest taki. Młody francuski emigrant uśmiecha się do pięknej Amerykanki na nowojorskim placu Waszyngtona. Jak potoczyłyby się ich losy, gdyby spotkali się ponownie, poznali i zakochali w sobie? I tu jest napisane, że jest to mistrzowska wariacja na temat klasycznego romansu, narracyjna gra z konwencją, lecz również pasjonująca historia związku, jego powstania, dojrzewania i trzy kropeczki.
Mm.
Przyznam się z lekkim wstydem, że nie słyszałam wcześniej o tym y, autorze, ale byłam na placu Waszyngtona, <laughs> więc tym bardziej tak z zainteresowaniem przeczytam. Dobrze. Drugą książką jest książka o tytule Meksyk, którą pani... Ale pokazałam. Jest książka o tytule Meksyk i pani Ania ją chyba ukradła z biblioteki, bo jest tutaj <laughs> krzyżyk postawiony na pieczątce z biblioteki. Pani Aniu, no nieładnie, ale rozumiem, że chciała mi pani podarować książkę o Meksyku, to doceniam, bardzo doceniam. <laughs> Więc jak nazwa wskazuje, jest to po prostu książka o Meksyku. Nic jeszcze więcej nie wiem na jej temat, ale myślę, że bardzo szybko ją przeczytam, ponieważ jak być może pamiętacie, Meksyk jest jednym z moich ukochanych krajów.
A czyjego autorstwa?
Uwielbiam. Autorstwa jest niemieckiego pisarza Egona Erwina Kisza.
Hmm.
Wydawnictwo Ministerstwa Obrony Narodowej. Proszę bardzo.
Ciekawe.
Okej. Okay. Kolejna książka Hishama Matara W kraju mężczyzn. Nominację miała ta powieść do Man Booker Prize i Guardian First Book Award. I tak szybciutko, dziewięcioletni Sulejman zaczyna powoli dorastać i uświadamiać sobie, że poza beztroskimi zabawami i objęciami kochających rodziców istnieje jeszcze inny świat. Kiedy jego ojciec wyjeżdża w interesach na czas swojej nieobecności, mianuje syna głową rodziny.
Jednakże Sulejman przez przypadek odkrywa, że ojciec wcale nie wyjechał. Nagle ogromny, dopiero poznawany świat dorosłych staje się przerażającym miejscem, w którym nawet rodzice kłamią, a najważniejsze pytania pozostają bez odpowiedzi. Wygląda na taką powieść o dojrzewaniu troszkę, nie?
Mm. Trochę tak.
Z opisu.
Tak brzmi.
Dobrze, no i na sam koniec y, książeczka z wystawy sztuki meksykańskiej. I tutaj mamy piękne
O.
reprodukcje.
O, jaki piękny.
Mhm. Także jeszcze raz Pani Aniu bardzo, bardzo dziękujemy. Będziemy na bieżąco raportować wrażenia z lektury.
Tak. Tak.
Dobrze. No i co tam masz jeszcze? Masz dużo, widzę, jak zawsze.
No cóż zrobić. Najpierw pokażę Wam zbiór reportaży z Brazylii, kolekcjoner porzuconych żu- żuż? Dusz, Elien Brum. I to jest książka, którą przeczytałam, więc odsyłam Was do filmiku, w którym o niej mówię. Jednego z ostatnich. Będzie tutaj gdzieś odnośnik. No nic więcej chyba nie musicie o niej wiedzieć, niż to, że jest to po prostu zbiór reportaży o Brazylii, myślę. Tyle.
<laughs> Dobrze. A teraz Wam pokażę książki, które mam od koleżanek. Mm. A Dagmara przetłumaczy tytuł tej książki, bo jest bardziej doświadczona w tłumaczeniach.
O matko! Niepasująca dziewczyna? Odstająca dziewczyna?
<laughs> Niech będzie. Chodzi o książkę Odd Girl Out, The Hidden Culture of Aggression in Girls, czyli książka, która zajmuje się tematyką agresji wśród y, zarówno małych dziewczynek, jak i już trochę starszych, dojrzewających y, kobiet. Y, Temat bardzo ciekawy, rzadko chyba jednak poruszany. Kiedy mówimy o agresji, zazwyczaj raczej myślimy o mężczyznach, tak mi się wydaje, niż o kobietach.
Mm.
Więc tym bardziej jestem ciekawa tej książki. Wiem, że moja koleżanka wróciła pamięcią do lat swojej młodości i, i temu, jak to wyglądało w jej relacjach z koleżankami, więc może też poddam refleksji swoje lata szkolne, czytając.
Mm. No to jeżeli chodzi o e, dziewczyny, to ja mam debiut literacki Zyty Oryszyn, Najada, i to jest też debiut wydawnictwa, nowego wydawnictwa na naszym rynku wydawniczym, e, wydawnictwa Drzazgi. Jak jeszcze raz powiem wydawnictwo, <laughs> to może dzwoneczek będzie się tutaj włączał. Mm.
Napisana z czułością, ale nie pozbawiona stylistycznej brawury opowieść o życiu na wsi. I tutaj też mamy bohaterki kobiece. Powiem Wam tylko, że dziewczyny z Już Tłumaczę wybrały tę książkę do takiego wspólnego czytania. Do końca maja można ją czytać i wysyłać dziewczynom swoje wrażenia z lektury tej książki. Może w opisie Wam więcej informacji na ten temat załączę. Jestem bardzo ciekawa i w ogóle takie, miałam taką refleksję, jak zobaczyłam w ogóle tę książkę i że wydawnictwo Drzazgi się zdecydowało na nią, że bardzo niewiele wiem o literaturze z na przykład właśnie polskiej lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, oprócz takich oczywiście wielkich nazwisk typu Szymborska czy Miłosz, no to jakoś taka literatura polska z okresu P R L u jest mi całkowicie nieznana. I o na przykład o Zycie Oryszyn w ogóle nie słyszałam.
Ja też nie.
Także tym bardziej jestem ciekawa. O.
Okej. Kolejną książką, która wpadła w moje ręce, był Pamiętnik księgarza. Tutaj akurat mam wersję anglojęzyczną. Jest to książka, jak nazwa <laughs> wskazuje, o życiu właśnie miłośnika książek, osoby, która zajmowała się zawodowo sprzedażą książek, jeździła po różnych aukcjach i w zasadzie więcej nie wiem, bo jeszcze nie przeczytałam. Mojej koleżance ona bardzo się podobała, natomiast słuchała ją w audiobooku, bo z tego co pamiętam, to widziałam różne takie średnie raczej recenzje i opinie. Natomiast no, nie wiem jeszcze, czy mi się spodoba. Dajcie znać, jeśli ją czytaliście, czy Wam się podobała, czy warto, czy może poczekać na swoją kolej.
Mhm. A ja tutaj mam <laughs> Katarzyny Tubylewicz najnowszą książkę Samotny jak Szwed.
Mhm. Ale fajnie.
I tutaj mamy taki podtytuł o ludziach północy, którzy lubią bywać sami. I mm, niestety przeczytałam już bardzo wiele niepochlebnych recenzji tej książki. To są rozmowy Katarzyny Tubylewicz z różnymi osobami, nie tylko ze Szwedami i nie tylko o Szwecji i o samotności w kontekście kultury szwedzkiej, ale też rozmawia tutaj z imigrantami, no z różnymi osobami. Podobno, no ja jeszcze jej nie przeczytałam, ale właśnie jak rozgorzała się dyskusja na temat tej książki, no to trochę sobie poczytałam o niej, bo byłam bardzo ciekawa. I tak ją przeczytam, więc nie wpłynęło to na moje chęci przeczytania tej książki i wydaje mi się, że trochę zły P R robi tej książce ten tytuł, bo ja jak ją zobaczyłam, no to pomyślałam sobie, o, Katarzyna Tubylewicz, nowa książka o Szwecji, wiecie, no moraliści byli naprawdę świetną książką, tak samo Polska czyta, Szwecja czyta. No i myślałam sobie, że to będzie pewnie coś w tym stylu. Jak się okazuje, to wcale nie, bo ta książka bardziej jest o właśnie samotności, o tym, jak różne osoby tę samotność rozumieją, jak samotność i kontakt z naturą są może takie wpisane trochę w szwedzkie D N A i dużo jest rozważań na ten temat. Są tu też zdjęcia, które są robione przez syna Katarzyny Tubylewicz. I ta książka w ogóle jest tak bardzo ładnie wydana, jest taki śliski papier, wiecie, też pewnie, żeby te zdjęcia były może lepszej jakości. No i jestem, jestem bardzo ciekawa, bo chyba taka dość kontrowersyjna pozycja. I szkoda może, że ona nie jest właśnie...
Dobrze przyjęta, doceniona,
Nawet nie, że dobrze przyjęta, tylko um, może gdyby ten tytuł był inny, to osoby, które po nią sięgają, to wiedziałyby, że to jednak jest książka o samotności, a nie książka o Szwecji. Bo jak ktoś myśli, że to jest książka o Szwecji, a później dostaje właśnie wywiady o samotności, no to może być trochę rozczarowany.
rozczarowana. Mhm.
Dajcie znać, jak ktoś już czytał i co sądzi.
Okej. Pozostając tutaj w gatunku wspomnień, będę czytać Tajne życie, Kobieta w służbie C I A, Amaryllis Fox. Bardzo ta książka była popularna na Instagramie. I powiem Wam, że tutaj przeczytałam opinię, fragment z New York Timesa. Książka, która nie zwalnia tempa. Idealne połączenie powieści Johna le Carre'a i Jedz, módl się, kochaj. <laughs> Więc nie wiem, jak można, no właśnie, powieść szpiegowską łączyć z Jedz, módl się, kochaj.
Dwa bieguny.
No ale zobaczymy. I tutaj mamy taki opis. Tajne życie to nie tylko relacja z pierwszej linii frontu. To przede wszystkim wspomnienia kobiety, która musiała pogodzić narodziny córeczki z walką z terrorystami. Fox stopniowo wyzbywała się kolejnych złudzeń na temat przemocy, służby i wojny. Mhm. I o ile tutaj rozumiem, z tej książki dowiemy się troszeczkę, jak wyglądał proces szkolenia w C I A, potem jakieś pierwsze misje, praca właśnie agentki C I A, jakieś trudne wybory, dylematy moralne i takie tam. Wiem, że mojej koleżance nie podobało się zakończenie, natomiast na szczęście <laughs> nie, nie dostałam więcej spoilerów poza to, że było rozczarowujące.
Nie zdradziła ci.
Chyba takie bardzo amerykańskie, no ale cóż, jeżeli C I A jest w temacie, no to czego można się spodziewać innego niż amerykańskiego patosu i <laughs> flagi powiewającej na wietrze.
Hmm.
E, to ja pójdę dalej z wspomnieniami e, i pokażę Wam książkę Nazywam się Chanel Miller. To jest książka, w której swoją tożsamość ujawniła kobieta, która napisała chyba w dwa tysiące piętnastym roku artykuł do portalu BuzzFeed i w tym artykule opowiadała o swoich doświadczeniach i opowiadała o tym, jak została zgwałcona na kampusie uniwersyteckim. Ten artykuł właśnie na BuzzFeedzie otworzył się chyba jedenaście milionów razy w ciągu czterech dni od publikacji, co było wtedy jakimś absolutnym rekordem. No i oczywiście nie była podpisana z imienia i nazwiska. Dopiero po zakończeniu sprawy sądowej, w tym właśnie oto pamiętniku, może nie, to nie jest pamiętnik, ale wspomnieniach, powiedziała, że to była ona i opisała w większych szczegółach swoją historię. Jest to książka wskazywana jako no właśnie taka sygnalizująca problem gwałtu, przemocy wobec kobiet oraz tego, jak w ogóle ofiary gwałtu są traktowane przez wymiar sprawiedliwości, przez policję i przez wszystkich w sumie wokoło.
Hmm.
Myślę, że może być to bardzo ciekawa pozycja. Zresztą już też czytałam parę pozytywnych opinii na Bookstagramie i jestem jej bardzo ciekawa.
Dalej w gatunku wspomnień. Pan raczy żartować, panie Feynman, Przypadki ciekawego człowieka Richarda P. Feynmana. Fizyk noblista opowiada, jak budował bombę atomową, otwierał sejfy, walczył z biurokracją i podrywał tancerki w Los, w Las Vegas. Sięgnęłam po tę książkę na półce <laughs> koleżanki, ponieważ pamiętam, że kiedyś w komentarzach do któregoś z naszych filmików bardzo polecaliście tę książkę. I mojej koleżance ona też się bardzo podobała, powiedziała, że się bardzo przy niej uśmiała. Natomiast też wspominała, że jakaś inna jej znajoma ją czytała i ani razu się nie uśmiechnęła podczas lektury. Więc prawdopodobnie wrażenia, wiecie, zależą od bardzo subiektywnego poczucia humoru. Natomiast jak kartkowałam tą książkę, gdzieś tam czytałam jakieś pojedyncze zdania, to podobało mi się, jak jest napisana. Wydaje mi się, że bardzo tak łatwo wejdę w tę historię i poznam te anegdoty i, i różne ciekawostki z życia genialnego naukowca i zdobywca Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki, który opowiada w niej właśnie o swoim życiu. Także już nie mogę się doczekać.
Okej.
Ile masz tam jeszcze sztuk?
E, cztery?
O, ja mam jedną.
<laughs>
<laughs> Zaskakujące te dysproporcje, wiecie, ciągle mnie zaskakują.
To ja tam Wam teraz pokażę dwie.
Tak.
I to jest Gorzko Gorzko Joanny Bator, która też mi była polecana pod jednym z naszych wcześniejszych filmików, już nie pamiętam dokładnie kiedy. Ja przyznam się, że z Joanną Bator mam no, trudną relację. Co prawda czytałam tylko jej jedną książkę i może to nie jest najbardziej reprezentatywna książka Bator i nie odzwierciedlająca może jego, jej potencjału literackiego, bo to...
Ja czytałam inną książkę i również <laughs> mi się nie podobała, więc, więc chyba są już dwie książki, które prawdopodobnie nie odzwierciedlają tego potencjału.
No to prawda, w sumie to jest prawda. Tak, tak, ale z kolei tutaj jest to książka o kobietach, w której mamy cztery pokolenia kobiet ze Śląska. I ktoś napisał, że to jest ta Bator właśnie z Ciemno prawie noc, yy, mówiąc o takich trudnych tematach polskich, może właśnie temat, czy yy, konwencja, w której bardziej się lepiej odnajduje yy, i żebym koniecznie dała jej szansę, więc yy, no, zobaczymy. Yy, dajcie znać, czy już czytaliście. Myślę też, że tak przeszła bez echa, bo ja nie, nie słyszałam o niej dużo.
Wydaje mi się, że Joanna Bator ma tylu fanów już w Polsce, takie swoje, taką swoją bazę właśnie swoich zwolenników, którzy po prostu na bieżąco śledzą, tak, to, co pani Bator wydaje. Więc może, tak mi się wydaje, że może jest to, wiecie, już grupa tak szeroka, że i tak się sprzedaje.
I co, że nie musi robić promocji? Nie. No nie wiem. No nie wiem, dajcie znać, co sądzicie. A, i druga, tutaj znowu będę winić panią Anię <laughs> za zakup. To jest, słuchajcie, biografia Mariny Cwietajewej, poetki, która no, miała taki tragiczny życiorys i zmarła też tra- tragicznie. Biografia Anny Piwkowskiej. Piwkowskiej, tak. I z tego, co pamiętam, to ona w ogóle zmarła w Polsce. Poprawcie mnie, jeżeli, jeżeli się mylę. I mnie bardzo zainteresowało to, że według autorki to właśnie Cwietajewa mogłaby być rosyjską Virginią Woolf, gdyby nie historia. I też znała bardzo wiele postaci tamtego okresu, z tego świata literackiego. Miała ogromny poten- potencjał, którego nie mogła w pełni zrealizować. Tak.
Pokaż okładkę tej książki jeszcze raz.
Tak.
Mnie pokaż.
A, przepraszam.
<laughs> Okej.
Przypomniało mi się, że cię kłamałam, że mam jeszcze jedną książkę oprócz tej.
O ty!
Tylko że słucham ją, słucham ją na audiobooku i dlatego zapomniałam.
Oszustka. <laughs> No dobra, to powiedz nam.
Yy, od innej koleżanki <laughs> yy, dostałam, słuchajcie, czułą przewodniczkę Natalii de Barbaro.
O, o.
Tak jest, czyli książkę, która już od tygodni zajmuje pierwsze miejsce na liście bestsellerów Empiku. Autorka jest psycholożką, psychoterapeutką, felietonistką, która od dawna zajmuje się tematyką problemów kobiet, życiem, życiem, zdrowiem psychicznym. I też się pochwalę, że w ramach marca i Miesiąca Kobiet w mojej firmie było spotkanie online z Natalią de Barbaro. No.
Ha.
Niektórzy mają, wiecie, takie przywileje. Tak, no więc na początku byłam troszkę sceptycznie nastawiona do tej książki, bo spotykałam się z takimi opiniami, no ale my to już wszystko wiemy. Natomiast zaczęłam słuchać właśnie audiobooka czytanego przez Maję Ostaszewską i powiem Wam, że słucha mi się go naprawdę wspaniale. Pani de Barbaro porusza tam w zasadzie no, tematykę ról, jakie kobiety przyjmują w swoim, w swoim życiu. Pisze o tym naprawdę w sposób bardzo taki przystępny, podaje bardzo ciekawe przykłady i też odnosi się do różnych dzieł literackich, oczywiście do mojej ukochanej Biegnącej z wilkami <laughs> oraz do paru innych książek, na przykład do Brené Brown.
Mm.
I bardzo Wam polecam tę książkę. Co prawda jeszcze nie skończyłam jej słuchać, natomiast czas, który z nią spędzam, jest tak przyjemny i po prostu tak się jakoś relaksuję <laughs> słuchając jej, że no, mnie ta książka kupiła już, już na początku w zasadzie.
Mm.
Coś jeszcze chciałam powiedzieć o niej. No nie wiem, może potem mi się przypomni.
To pokaż jeszcze te.
Tak, i na koniec pokażę Wam książkę Katarzyny Szoty-Eksner, Her Story, Herstorie silnych kobiet. Autorka jest działaczką feministyczną, działającą głównie na Śląsku oraz jest nauczycielką jogi. Miałam przyjemność brać udział w jej warsztatach i tam po raz pierwszy zresztą przekonałam się do czułej przewodniczki, ponieważ Kasia czytała nam w nocy po ciemku fragmenty z tej książki, które bardzo mi się spodobały, więc postanowiłam spróbować. I o ile mi wiadomo, w tej książce przedstawia różne inspirujące historie różnych kobiet, ich sukcesów, ich radzenia sobie z jakimiś trudnymi sytuacjami, z różnymi wyzwaniami. I przy tym jest właśnie bardzo ładnie wydana, dużo jest fajnych obrazków.
Kasi nie podobała się na przykład książka Michelle Obamy i również w tej książce o tym pisze. Na samym końcu mamy też biblioteczkę feministyczną i różne właśnie książki feministyczne, które Kasia poleca. Także z ogromną przyjemnością niebawem zabiorę się za jej lekturę.
Mm. Ja mam jeszcze dwie książki i tak sobie patrzę, że do tej pory wszystkie były napisane przez kobiety, a teraz mam, o nie, przepraszam, to od pani Ani nie, e, ale teraz mam dwie książki pisa- napisane przez mężczyzn i to są Cudze słowa Wita Szostaka.
Ktoś by powiedział, że dyskryminujemy mężczyzn w ten sposób, nie? Że ich mniej czytamy.
No właśnie. To straszne, jakby tak możemy, ja nie wiem, Natalia, naprawdę. I mm, to jest książka, którą chyba dziewczyny z krótkiej przerwy uznały za najlepszą książkę z zeszłego roku. Kamil Ośleuszy też pozytywnie się na jej temat wypowiadał. Jak może pamiętacie, ja czytałam kiedyś jedną książkę Wita Szostaka. Ona nie zrobiła na mnie jakiegoś bardzo dobrego <laughs> wrażenia, wręcz trochę mnie irytowała, ale tutaj takie ochy i achy płynęły pod kierunkiem tej książki, że no nie mogłam się powstrzymać i jestem bardzo jej ciekawa. Nawet nic nie wiem tak naprawdę, o czym ona jest. I mam książkę Juana Gabriela Vasqueza, kolumbijskiego pisarza, Kształt ruin. I to jest bardzo intrygująca lektura, bo tutaj autor pisze taką trochę, no może nie to, że alternatywną historię Kolumbii, ale za takie punkty odniesienia służą punkty zwrotne w historii Kolumbii, czyli konkretnie zabójstwo takiego lidera politycznego w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, Jorge Eliesera Gaitana, od którego mówi się, że zaczął się taki chaos w Kolumbii, zaczął się okres wzmożonej przemocy. No i on tutaj opisuje to i opowiada jakby historię spisku, która wokół tego zabójstwa powstała, że prawda jest zupełnie inna, no i pokazuje, w jaki sposób tak naprawdę do tego doszło i kto za tym stał. Ja swego czasu bardzo się Kolumbią interesowałam, zresztą moja praca magisterska była o Kolumbii, przez parę lat też prowadziłam zajęcia z, właśnie o Kolumbii dla studentów.
Trzy miesiące chyba tam mieszkałam, czy miesiąc, ile tam byłaś? <laughs>
No, prawie dwa.
Także tym bardziej jestem ciekawa. I to tyle. Ja, słuchajcie, właśnie jeszcze chciałam coś dodać.
Także.
<laughs> Przepraszam. Że y, te filmiki są takie bardzo ciekawe, bo y, dla mnie, dlatego że ja często sięgam po te książki bardzo mało o nich wiedząc i później, nie, ale później, słuchajcie, jak na przykład przeczytam je już i wracam do tego filmiku, w którym o nim, o nich mówiłam właśnie w book haulu, to często w ogóle to jest zupełnie co innego niż powiedziałam.
A potem tyle o nich gadasz, nie? A.
I to też jest takie ciekawe, właśnie pokazuje, jak e, też książki są nam sprzedawane i jak są czasem informacje na przykład z tyłu powierzchowne albo skupiające się na, jednych na jednym elemencie, a my później po lekturze wyciągamy z tego dużo więcej, dużo inne rzeczy są dla nas najważniejsze.
Mhm.
Dajcie znać, czy też tak macie.
I to pokazuje też, że lubisz dużo gadać po prostu.
No lubię dużo gadać. <laughs> Co dużo, ja tu nic nie ukrywam. O.
Podsumowując, ja pożyczyłam lub dostałam dużo książek. Dagmara nakupowała się dużo książek. Bardzo mnie to cieszy, bo potem mam od kogo pożyczać. Wiecie, w grupie siła.
Oczywiście. Tak. Ja tylko teraz zauważyłam bardziej niepokojący trend, bo tak jak kupuję książki, tak ostatnio zaczęłam kupować <laughs> planszówki. I mam trochę takich właśnie, w których nawet, w które nawet jeszcze nie zagraliśmy. No i cóż, cóż zrobić?
Popatrzcie, jakie to są ładne stosiki.
Tak.
Oczywiście napiszcie nam koniecznie w komentarzach, czy czytaliście już niektóre z tych książek, co o nich myślicie, czy którejś z nich wydały się Wam bardziej jakieś takie um, frapujące niż inne. Dajcie koniecznie znać.
Tak. A tymczasem pa pa!
Pa!